Ja wam powiem jedną rzecz, jeśli kochacie swoją mamę, to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba, a jeśli jej nie kochacie, to nie zostawiajcie, no. Zobaczymy, ile osób nie kocha swojej mamy. No chyba że nie masz suba albo łapki, to wtedy ci życzę jak najgorzej i pluję ci do dupy. Tak. Tak ci pluję do dupy.
Ale stary, wyjdę stąd, wezmę
Okej,
Panowie, proponuję face to face.
Tak, zapraszam.
Wykurwiam sobie. Wykurwiam sobie.
Yo, yo, yo.
Ja tylko od siebie dodam, że oni się za kulisami bili już raz.
Mówisz serio, że tak? Doszło tam do jakichś rękoczynów, Rafał? Rafał, doszło do jakichś rękoczynów?
No ja nagrałem to akurat, jak się popychali, bili i wyzywali za kulisami, więc tu... No nie lubią się definitywnie.
Tak, słuchajcie, tu jest prawdziwa nienawiść.
Do gały, Pało. Do gały.
Nie żyjesz!
Nie, tak to Franek nie rób.
Franio, spokojnie, poczekajcie. Chodźcie, spróbujmy zrobić jeszcze raz face to face. Paramaxil, chodź, spróbujemy zrobić jeszcze raz.
Uważajcie, chłopaki, trochę dalej.
Wrócił w głowie? Zajebałbyś kreseczkę, co?
Ja pierdolę, jaki ikes. O. O, uwielbiam tę konferencję. To jest życie.
Panowie, słuchajcie, do trzech razy sztuka. Ostatni raz próbujemy. Podejdźcie bliżej.
Kasuję ci, stary, po miesiącu treningu.
26 cancel szczura z internetu. Cancel szczura z internetu.
Trenował 2 lata.
Dalasz, deratyzacja zakończona.
Dobra, panowie, dziękujemy. Słuchajcie, wielkie brawa!
Ja kocham tę konferencję, to jest to.
Ochrona!
O kurde.
Zaskoczył was, panowie.
Dobra, ale Franio, mam tylko do ciebie jedno pytanie. A propos tego face to face, Franio, powiedziałeś coś, co mnie zaintrygowało, że Paramaxil obraził
Kurwa, jak ciężko oddychają, nie?
Tak, obraził mojego ojca na backstage'u.
twojego tatę,
W którym momencie? Ty chyba na jakiejś innej konferencji siedzisz, stary.
Będzie u tej kwana na śmieciu. Obraziłeś też Lizę i jesteś bo zwróciłeś uwagę na jej kolor skóry.
Dzięki za reklamę.
Odkleiło ci się coś, stary.
Nie, lepiej nie.
Dobrze, słuchajcie, myślę, że nie zawiedliśmy was.
Popłakał się biedny.
Pierwsza część konferencji spełniła nasze oczekiwania. Słuchajcie, dziękujemy bardzo. Więcej na drugiej konferencji.
Gdzie ten wstyd, który kiedyś uginał te nasze nogi? Nie wiem często, co mam robić, dzwonią w kółko telefony. Leci Miniony hit, który w branży swoje zrobił. Ona pięknie się tak rusza do granych moich.